Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy prawdziwy cud internetu. Tak, mój ostatni odcinek zniknął z YouTube'a, to będziecie mogli go zobaczyć na moim Discordzie, Discord GG Wiemiak. Tam Was zapraszam. Najwidoczniej temat Francji i tego, co tam się dzieje, nie jest odpowiedni na mój kanał. Zobaczymy, jak będzie z tym odcinkiem. Dlatego czas wspólnie wskoczyć do internetu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
A w tym całym internecie dzieją się rzeczy dobre i złe, a bardziej te, przy których się rozczulamy, no i te, przy których lekko się denerwujemy, więc aby dawkować te emocje, zacznijmy od tych pierwszych. Oto 58-letni Sean Warner, autor książki Late Howard i duchy Simmons Pierce Manor. Wiecie, kto to? No nie, nie możecie wiedzieć, kim jest i co napisał, bo to mały autor, który sprzedawał swoje książki w pobliskim supermarkecie. Niestety jego dzieło nie sprzedawało się, a w sklepie praktycznie nikt do niego nie podchodził, co dołowało Pierce'a. Na to zwrócił uwagę autor filmu Gerard. Postanowił do niego podejść, wysłuchać kilku słów o książce, po czym wziął dwie, mówiąc, że jedną rozda swoim widzom na TikToku.
I do a little bit of TikTok and whatnot, so I think I'm gonna go ahead and get a second one. I'm gonna gift it on there and see if we can get you a little bit of love on there.
Oh, okay. I won't say no.
Yeah.
Poprosił też o autograf. Popatrzcie, z jakim zadowoleniem to zrobił. Książkę można też zamówić na Amazonie. To sytuacja sprzed tygodnia, z soboty wieczór. TikTok wleciał do internetu i wystarczyły tylko 24 godziny i stał się viralem. No ale co tam filmik? Po 3 dniach książka Pierce'a stała się bestsellerem w swojej kategorii. Drugie miejsce zajmuje jej cyfrowa wersja. Książka zebrała blisko 1500 recenzji z wynikiem 4,9 na 5 gwiazdek, a na Goodreadsie 4,8. Mówimy tu o Amazonie, czyli wyniku globalnym i to wszystko po jednym TikToku.
Hi, I want to thank everybody for the love and the kindness on the video that Red posted. Is totally unexpected. I'm in shock. I don't even know what to <laughs> say about it at the moment. I'm trying to wrap my head around it.
Sean też założył TikToka, aby podziękować TikTokowi, bo to odmieniło jego życie. Te historie relacjonowały największe amerykańskie telewizje, które teraz proszą go o wywiady. Zapowiedział też kolejną książkę, a ta jedna, która już stała się bestsellerem, pojawia się na półkach sklepów.
In it? They have it! Oh my gosh!
TikToka można hejtować, ale czasem zrobi dobrą rzecz. No chyba że mi nie wierzysz, to mam kolejny przykład. Poznajcie nudnego starego faceta. Znaczy, aby nie było, on się tak sam nazwał. 3 dni temu wpadł na niego Colkitano i stworzył tego TikToka, pokazując starszego faceta, który na YouTube'a wrzuca swoje wycieczki, podczas których towarzyszy mu jego pies. Nawet czasem mu śpiewa.
I tych ich wycieczek nikt nie ogląda. Przez lata zebrał tylko 240 subskrypcji. Ale to było 3 dni temu. Teraz ma 430 tysięcy subskrybentów, a może i więcej. A jego najnowszy film opublikowany 2 dni temu nabił 500 000 wyświetleń.
Here to give a heartfelt thank you.
To w nim dziękuję autorowi TikToka i wszystkim, którzy zainteresowali się jego twórczością. To odmieniło jego życie i zapowiada, że będzie kontynuował nagrywanie. Magia internetu, która w kilka godzin potrafi odmienić życie. No i oby działo się to jak najczęściej, a no i tylko pozytywnie. Dobrze, to czas zejść jeszcze głębiej do internetu. Będzie to część azjatycka. A Azja dla Zachodu to taki inny świat, który potrafi zaskakiwać. Chociażby tym, że można tam wynająć mały pokoik hotelowy, który znajduje się pod schodami. A jaka cena? 10 juanów, czyli 5,60. No ale w cenie mamy nie tylko własny pokój, łóżko, ale i prywatną toaletę, która chyba bardziej służy do wymiotowania niż... No ale dobra, ktoś się tam zmieści.
哎呦我天，这边是怎么搁这上厕所的？
Pokój ma numer 666, chociaż ja bardziej kierowałbym go do fanów Harry'ego Pottera, bo jeżeli chcesz się poczuć w naszym hotelu jak niechciany gość, niczym Harry u Dursleyów, możesz to zrobić za jedyne 5,5 złotego. Nie wiem też, po co tam pies.
你门都没关严呀？你没锁门呐？没。谁呀？
Najprawdopodobniej to zwierzak hotelu i patrząc na to, że na początku widać stojące obok drzwiczek miski, można przypuszczać, że poza sezonem hotelowym to pies tam mieszka i to jego pokój, no i jego toaleta, z której może na co dzień pije.
你打！别说！你打！
To też miłe urozmaicenie. Zwierzak w hotelu to dla mnie plus. Chociaż jesteśmy w Azji i psa tam można traktować jako... Nie no, nie jak jedzenie, a jako parasol. Jak mówiłem, to Azja. Nie musimy wszystkiego rozumieć. Poza tym taki pies może być w pokoju ręcznikiem, dywanem albo poduszką. Czym chcesz, bo to ty zapłaciłeś za pokój takie ciężkie pieniądze. Ten film pochodzi z Bilibili, chińskiego odpowiednika naszego YouTube'a. A czy to fake? Nie wiem, choć się domyślam. Chociaż mogę uwierzyć, że to prawda, bo widziałem masę filmików z tamtych stron i czasami dzieją się tam rzeczy wręcz niemożliwe. Tak jak tu, gdy schody prowadzą na schody. Byliśmy na wschodzie, teraz czas na zachód, który staje się coraz bardziej niebezpieczny. W niektórych krajach napaści to codzienność. Tak duża, że niektórzy się do tego przyzwyczaili. Oto napad z Atlanty, gdzie złodziej postanowił napaść na salon piękności.
Jak widać, jego krzyki nie robią na nikim wrażenia. Nawet właściciel odbiera telefon od klienta i umawia kolejne spotkanie. Po kilkudziesięciu sekundach krzyków i zastraszania facet wygląda na mocno rozczarowanego, dlatego wychodzi, nie zdobywając ani centa. Jeżeli myślał, że odniesie sukces jako złodziej, no to chłopie, trzeba zmienić zawód. Poza tym, patrząc na pełen profesjonalizm obsługi tego salonu, mógł się umówić na napad, na konkretną godzinę. Myślę, że wtedy pracownicy by z nim współpracowali. To jeden z najsmutniejszych napadów, jakie widziałem. Co najlepsze, sam nic nie zyskał, a dzięki niemu ktoś zarobi, bo policja w Atlancie prosi o pomoc w jego odnalezieniu. Można zgarnąć $2000. Można dzwonić anonimowo. No a teraz pytanie, czy na jego miejscu nie lepiej zadzwonić i dać się złapać, bo i tak cię złapią, ale przy okazji zarobisz 2000. Wiem, strasznie polskie myślenie. Jak już jesteśmy przy Polakach, oto sytuacja naszego rodaka na emigracji.
Ten you take, kurwa! O to mi chodzi! Ty nie pojmają, kurwa!
Ja kurwa!
Kurwa!
I will kill you.
Kill me, kurwa! Kill me!
I will kill you.
If you won't kill me.
I was in jail.
Kill me, kurwa! Kill me!
Jak widać, nasi też przyzwyczajają się do tych niebezpiecznych zachodnich ulic. Albo im wszystko jedno, bo wracasz po pracy zmęczony do domu, a tu jakiś typ mówi, że cię zabije. No to kill me, kurwa! Tylko szybko, bo nie mam czasu. A tak poważnie, dokładnie nie widać, czy ma jakiś nóż, ni bardziej wygląda to na nożyczki, ale zasada jest jedna. Jesteś w takiej sytuacji, uciekaj. Nie rzucaj, bądź co bądź mocnego zaklęcia, kurwa, ale ono nie zawsze działa. No lepiej nie ryzykować.
Kill me, kurwa!
To tyle w odcinku, linki w opisie. Będę wdzięczny za każdy like, komentarz, zapraszam do subskrypcji, no i oczywiście wpadnijcie na Discorda, a jutro na Twitcha, bo jutro stream. Na tym kanale widzimy się w czwartek. Do zobaczenia. Hej!
Nice and healthy.